Hej wszystkim, dziękuję Wam pięknie za taki cudowny odzew pod ostatnim makijażem. Cieszę się, że Wam się podobał i będę się dla Was starać robić coś ciekawszego, żeby naprawdę um, dodać Wam troszkę inspiracji, jak i zabawy. Um, więc dzisiaj propozycja dla brązowookich. E, ostatnio była dla zielono-niebieskich, ja mam właśnie takie zielono-niebieskie, ale um, pokazując na sobie, no bo nie mam brązowookiej modelki, pokazuję Wam właśnie um, kolory, które możecie wykorzystać w brązowookie. Ja wykorzystałam granaty i błękity i troszkę złota, bo przy, w sumie przy brązowych oczach możecie sobie pozwolić praktycznie na wszystko, tylko nie na kolor dokładny, jaki macie swoje, swoje oczy. Jeżeli są jakieś piwne, no to nie używajcie właśnie takich cieni, jeżeli są bardzo brązowe, to nie używajcie też bardzo brązowych ani czarnych, bo te oczy po prostu zginą. Waszym przyjacielem są jasne, rozświetlające cienie, jak i um, mocne kolory, jak i pastelowe odcienie, coś kolorowego, żeby podkreślić y, odcień waszych oczu, no bo brąz niejako zlewa się z resztą skóry, nie są to takie właśnie wybijające się kolory, więc swobodnie możecie używać każdego odcienia, tylko pamiętajcie, jeżeli robicie smoki albo coś, taki ciemniejszy makijaż bądź kreskę, pamiętajcie o jakimś elemencie rozświetlającym oko, bo to oko właśnie zginie w, w twarzy. Musi być coś, co je co je wyciągnie, co je wydobędzie, co przykuje do nich uwagę, czyli na przykład rozświetlone dobrze kąciki, bądź jaśniejsza powieka, bądź pod brwią. Pamiętajcie właśnie, żeby ładnie rozświetlić to oko. Więc moja propozycja właśnie jest w granatach, w niebieskościach i w złocie, bo myślałam, że zamiast standardowego jakiegoś cieniowania i tylko zmieniania kolorów, pokażę Wam taką moją technikę właśnie z takim zaznaczaniem, to się nazywa pencil technique, czyli taka właśnie technika, gdzie kredką rysujecie takie dość ostre linie i później rozcieracie je. Ja użyłam um, zwykłej czarnej kredki, później dołożyłam cienia, zresztą zobaczycie wszystko zaraz. I e, jeżeli nie czujecie się pewnie, bądź nie chcecie tak wyjść nigdzie, um, to możecie po prostu właśnie, tak jak mówię, zastosować tak jakby nudne połączenie, czyli rozetrzeć ten granat w zewnętrznym kąciku, troszeczkę jaśniejszego niebieskiego powyżej, czyli praktycznie w podobnej technice, w jakiej wykonywałam ten makijaż dla zielono-niebieskich oczu. Więc mam nadzieję, że Wam się spodoba, że obejrzycie do końca tutorial. Bawcie się dobrze przy tym makijażu. Pozdrawiam wszystkie brązowookie i zapraszam do oglądania. Dobra, to zaczynam. Wybaczcie, to troszkę inne światło, ale naprzeciwko mnie zachodzi słońce i tutaj światło jest bardzo, bardzo ostre i musiałam blendę na okno założyć. Mam nadzieję, że widzicie całkiem dobrze. E, więc zacznę od, um, od czarnej kredki i dobrze zastruganą, zatemperowaną. Wiem, że ja mówię zastrugać i strugać, <laughs> strugać kredki, ale słyszałam, że wreszcie polski mówi się temperować, więc zatemperowaną e, czarną kredką zrobię sobie taki, taki półokrąg jakby. Najpierw robię kropeczki wzdłuż linii rzęs.
A teraz zacznę malować taką literkę C, czyli od zewnętrznego kącika do góry. I tak w stronę, w stronę załamania, coś takiego. Taka literka C. Ok. Wezmę taki ścięty pędzelek i będę rozcierać na zewnątrz tą kreskę. Tam może się pobrudzić troszkę wewnątrz, później to wyczyszczę, żeby było precyzyjniej. Nie każdy musi być mega precyzyjny, nawet ja nie jestem. Czasami. Poprawiam sobie czarną kredką. Robię takie kropki. Może ja ściszę to radio. <laughs> Um, ja przeważnie słucham, słucham sobie Chilli Z online. Bardzo lubię to radio, bo to jest, puszczają w większości taki rodzaj muzyki, jak ja lubię. Często też puszczam sobie, jak gotuję na telefonie. To tak a propos. I tak staram się rozcierać sobie na zewnątrz. Tutaj troszkę wpuszczę bardziej w zagłębienie, coś takiego. Dołożę sobie czarnego cienia w tym miejscu. Tu mam najczarniejszy cień jakikolwiek, z jakimkolwiek miałam kontakt. Um, to jest cień Corrupt z, z firmy Makeup Geek. I teraz poprawię tą kredkę tym czarnym cieniem. Żeby tutaj było naprawdę ciemno, żeby nie było prześwitów. Troszkę przy linii rzęs wprowadzę. I rozetrę też na zewnątrz troszkę. Teraz wezmę taki malusi, specjalny taki patyczek, um, taki makijażowy, można powiedzieć, on super e, wyciera spod linii rzęs tusz, jak nam się rozmarzy, taki bardzo malusieńki. I zamaczam w biodermie. Troszkę odsączam, żeby nie było za dużo tego. I mm, postaram się tutaj wyczyścić tą linię. Tak delikatnie to, co cień mi tam za bardzo wyjechał. Jeżeli jesteście dokładniejsi ode mnie, to oczywiście nie musicie tego robić. A ja tutaj się staram, żeby było czyściutko. Teraz wezmę pigment Vanilla z Maca. Jest taki fajny, mieni się na złoto, brzoskwiniowo, takie fajne odcienie. I pokryję całą tutaj powiekę. Jeżeli lubicie używać pigmentów, to też pamiętajcie, że można ich używać na mokro, wtedy są jeszcze bardziej intensywne.
I teraz wezmę mój ulubiony granatowy cień. To jest um, pierwszy cień z, um, z Maca chyba, który kupiłam w ogóle. To jest taki cień właśnie, o którym zawsze marzyłam. To jest piękny odcień takiego jeansowego, ciemnego granatu. I jakbym miała zabrać ze sobą jeden granatowy cień albo niebieski, to byłby na pewno ten. Jest cudowny naprawdę, tylko żeby wyszedł naprawdę intensywny, potrzebuję jednak czarnej bazy, dlatego zaczęłam od czarnej kredki. I tym cieniem będę poprawiać tą czarną kredkę. Czyli będę nakładać, widzicie, już taki bardzo mocny, fajny granat już się pojawia. To rozcieram dookoła małym pędzelkiem. Troszkę precyzji do tego trzeba jednak. I tak rozcieram, widzicie, na zewnątrz. Na razie tak troszkę niedokładnie, bo będę to rozcierać później innym pędzelkiem. Ważne, żeby tu ten granatowy cień się znalazł. I teraz biorę mięciutki pędzelek do rozcierania i zacieram tą granicę granatu. Cały czas starając się do góry, czyli na zewnątrz rozcierać. I poprowadzę ten cień też na dolną powiekę. Tym razem już bez czarnej kredki, bo nie chcę, żeby było tam aż tak ciemno, tylko żeby ten granat się tam znalazł. Znowu to mówię. Po prostu chcę, żeby mój granat się tam znalazł. <laughs> Tak mniej więcej do połowy oka, nie dalej. Do połowy. Teraz wezmę taki opalizujący niebieski, jasny kolor. To jest super kolor właśnie dla brąz-, brązowookich na przykład na, na wiosnę, lato. Taki bardzo jasny, fajny kolor. To jest cień z KOBO dwieście dwanaście. Wezmę go odrobinę na pędzelek i rozetrę powyżej jeszcze tego granatu. Tak, żeby tu nie było tak pusto, tylko żeby taka właśnie też jeszcze mgiełka jakiegoś błękitu się znalazła. I ten cień troszkę poprowadzę do wewnątrz. Tutaj nic nie mam, więc troszkę zaznaczę to zagłębienie tym jasnym niebieskim. Teraz wezmę cielistą kredkę z Illamasqui i nałożę ją tam, gdzie zazwyczaj ostatnio ją nakładam, czyli pod brew i na linię wodną. Dobra, teraz wezmę Molten Metal z, ze Sleeka i użyję tego złotego odcienia i nałożę go wewnętrzne kąciki. Możecie po prostu użyć złotego cienia. Ja chcę, żeby ten efekt był jeszcze mocniejszy. Skoro już tutaj mam takie mocne zaznaczenie, no to idę za ciosem. Troszkę w kąciki i troszkę poprowadzę go dosłownie tym, co mi zostało na pędzlu, poprowadzę go na dolną powiekę. Tak, żeby mniej więcej spotkał się z tym granatem na dole. Dobrze maluję? <laughs> Chyba tak. Już na wyczucie. No i teraz czystym tutaj już pędzelkiem ścieram dookoła. Teraz sobie podkręcę rzęsy zalotką i wytuszuję czarnym tuszem górne i dolne rzęsy.
Myślę, że przy tego typu makijażu pokuszę się o kilka kępek. Ja używam kępek Ardell. To są moje ulubione, sprawdzone kępki. Um, praktycznie przy każdym makijażu ślubnym również ich używam, bo zawsze na próbnym, jak pani młoda je widzi, jaki jest efekt, to zawsze zamawiają, plus wszystkie dróżki mamy. E, są naprawdę świetne, świetnej jakości kępki, wyglądają naprawdę bardzo naturalnie. Ja będę używać średnich na zewnętrznym kąciku i krótkich na reszcie oka. Biorę taką kępkę na pęsetkę, maczam w kleju, który mam na ręce i doklejam w ten sposób. I tak kilka dłuższych na zewnątrz. I tak wyglądają doczepione kępki. Muszę poczekać troszeczkę, aż klej zaschnie, aż będą takie bardzo dobrze przyklejone i wytuszuję je tuszem, to wtedy sprawia właśnie, że wyglądają tak mega naturalnie. Um, reszta twarzy to użyję mojego już kończącego się w sumie bronzera z Narsa. Zaznaczę nim troszkę policzki. No i teraz mogę przejść do tuszowania moich kępek. Staram się jak najwięcej tuszów jakby wpakować w, w podstawę rzęs. Bo jeżeli za bardzo będziemy tuszować te wszystkie rzęsy wyżej, to um, tam się mogą posklejać i brzydko wyglądać. Także jak najwięcej tutaj obracam szczoteczką, jak najbliżej, żeby tutaj najbardziej zatuszować tą linię do klejenia. I tak wyglądają gotowe kępki. Na usta już nie będę przesadzać właśnie z tak dramatycznymi oczami. Um, coś w takim chłodnym odcieniu różu. Tu mam taki cukiereczkowy, jasny Barbie <laughs> róż, można powiedzieć. Um, to jest kolor pięćdziesiąt jeden z Bourjois trzy D Effect.
I tak się prezentuje gotowy makijaż dla Was, specjalnie dla brązowookich. Na, na Facebooku wrzucę zdjęcie e, takie spreparowane, jakby to wyglądało na brązowych oczach, więc możecie sobie tam sprawdzić, link jest na dole. E, mam nadzieję, że Wam się podoba i zapraszam do kolejnych tutoriali. Pa, pa!